Witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj złapiemy sobie Bulbeatera. Dlaczego nie Noxiusa? Ponieważ mam mało czasu. A dlaczego są tak rzadko filmy? Ponieważ mam mało czasu. Ja was za to bardzo przepraszam, że tak rzadko się pojawiają filmy. E, ja się cieszę, że w ogóle coś daję radę nagrywać. I powiem wam szczerze, że e, obiecuję, wiem, jak to z moimi obietnicami jest, ale tym razem na pewno obiecuję, że te filmy będą się częściej pojawiać. W kwietniu, e, bodajże cztery się pojawią w miesiącu albo pięć. E, I też chcę się was zapytać, piszcie w komentarzach, czy wolicie, e, czy chcecie cały czas ten sam content z Cat Goes Fishing, czy też może, nie wiem, content z innych gier, może jakiś content geograficzny. Fajnie by było coś wytestować nowego. Więc co musimy zrobić, żeby sobie takiego pana Bulbeatera złapać? A więc tak, musimy popłynąć tutaj, mniej więcej w te tereny, gdzie są lampisy, abyssale i te inne. I tutaj musimy zejść dosyć nisko. Tutaj tylko te czały będę musiał wysadzić. Sprawnie mi się je udało wysadzić. I teraz tutaj wchodzimy w głębiny. Co my tu mamy? Tutaj mamy rybkę, która nazywa się Team. I co musimy z takim teamem zrobić? Musimy takiego teama sobie złapać. I teraz... Oj, popłynął na górę. No dobrze, złowimy sobie tego. I teraz musimy z tym teamem właśnie znaleźć rybę, której szukamy, czyli właśnie tego owego Bulbeatera. W tym celu najlepiej się udać po prostu w prawą stronę, albo wcześniej tego Bulbeatera przyprowadzić. Na tego Duncana tutaj trzeba uważać, żeby on mi nie zeżarł tego teama. Niestety skończyła mi się lampka, co nie jest dobre, ponieważ Bulbeater nie będzie chciał, a nie, jednak chce. I teraz możemy sobie takiego Bulbeatera złapać. Oczywiście fajniej jest, jeżeli macie lampkę, bo wtedy te właśnie Bulbeatery będą do was e, przylatywać. Oczywiście to nie jest wymagane, możecie to mieć, możecie tego nie mieć. Ja na przykład nie mam, bo mi się skończyła podczas szukania teamów. E, I e, tak naprawdę to, to wszystko. Bardzo łatwo jest złapać tą rybę. Jest ona z nowego update'u, można określić to jako nowy update dla Cat Goes Fishing, bo został wydany w lipcu poprzedniego roku. Więc ja bym go określił jako nowy, całkiem nowy. I słyszymy się już w następnych odcinkach. Tam możecie mi pisać w komentarzach gdziekolwiek, co chcecie zobaczyć. Pamiętajcie, żeby, że możecie dołączyć do nasz serwer Discord. On nie jest związany z Cat Goes Fishing na szczęście. I to tyle. Do usłyszenia.